Hejka, z tej strony Glaf, to są Niecne RPGi i dzisiaj gadamy sobie znowuż o RPGach. To jest taka seria dla żółtodziobów. I jako że Emil nie był w stanie ze mną nagrać kolejnego materiału, no bo nie zgrały nam się kalendarze, będzie później. Zapytałem chłopaków z tego, powiedzmy, wewnętrznego kręgu, czy mają jakieś koncepty, pomysły, co można by nagrać, o czym można by poopowiadać. Na taki właśnie materiał gdzieś około pół godziny. No i dostałem w sumie 4 tematy, nie będę wszystkich ich czytał, bo pewnie je wykorzystamy później, ale jeden z nich to było tak. Sposób opisu narracji A w pierwszej osobie, B w drugiej i trzeciej osobie, czy też właśnie jakichś kolejnych rzeczy już związanych z językiem, z klimatem, z okresem historycznym i tak dalej i tym podobne. No więc no, ja nie czuję się kompetentny, żeby o tym gadać sam. Z kimś? Myślę, że tak, ale sam zdecydowanie nie. Dlatego do dzisiejszego odcinka zaprosiłem pomysłodawcę. I już na waszych ekranach jest Mamisa. Cześć, Mamisa.
Cześć wam, cześć wszystkim.
No dobra, Mamisa, bo no właśnie, można mówić, ja jakbym miał się tym zająć tematem, to bym powiedział, że można mówić na wiele różnych sposobów, w zależności od klimatu i pewnie zacząłbym szyć jakoś i tak dalej, ale wiem, że się dużo lepiej przygotowałeś do tego. Miałeś też dzisiaj czas, ja wiem, że nie miałem, bo poprosiłem zresztą cię o to, żebyś to zrobił, na co ochoczo zgodziłeś się. Jakbyś mógł spróbować jakby opowiedzieć, może na początek pokrótce, o czym mniej więcej chcesz opowiedzieć, tak żeby jakiś taki zarys powiedzieć.
Mhm. Często jak ja gram, czy mistrzuję, czy jako jestem osobą grającą, spotykam się z różnymi tutaj formami uczestniczenia w narracji w RPG-u, między innymi w podręcznikach różnej maści, jakich mamy, czy w Fabuli Ultimie, czy Zew Cthulhu, czy innych, są podpowiedzi dla początkujących graczy, w tym, a spróbuj na przykład powiedzieć w pierwszej osobie daną kwestię, żeby poczuć się tą postacią, zżyć się z tą postacią, a zarazem zrobić to zanurzenie, jak to się mówi, tą imersję. Innym razem czasami nie trzeba albo nie można tego zrobić, czyli opowiadać o swojej postaci z innej strony, czyli z jakiejś trzeciej osoby, że on, że jako to jest ta postać, którą gram, ale mówię o niej on, co on robi, co ona robi, co ono robi.
Mhm.
Innym razem, jak chodzi o jakieś konteksty jeszcze takie stylistyczne, nie tylko są te, są jeszcze inne. Jest Pierwsza osoba liczby mnogiej, my. Tak samo można to przenieść na granie arystokratycznymi rodami, kiedy ktoś się odzywa. Oraz też, że te wszystkie niuanse, które do tej pory mogą się pojawić i pewnie się pojawią mniej więcej, związane z tymi formami wypowiedzi, z jaką osobą, w jakiej liczbie, pewnie to też będzie miało sens fabularny, bo niektóre systemy czy niektóre światy powołują jakieś nacje, jakieś istoty, które właśnie z tego korzystają, bo chcą jakiś efekt wywrzeć. To dzisiaj będzie o tym, między innymi, jakie efekty chcemy wywrzeć poprzez użycie jakiegoś sposobu wypowiedzi, nie tylko w pierwszej osobie.
Okej, no jasne, już chwytam. Zresztą jak zacząłeś mówić, od razu pomyślałem sobie o materiałach, które masz, czyli wiem, że masz książkę Ignacego Trzewiczka chociażby. I ja od razu, tak, graj trikiem.
Tak.
I ja od razu przypomniałem sobie o tym, jak wyglądają podręczniki, czy wyglądały tak na 99% do Neuroshimy i do Monastyru, gdzie był ten właśnie klimat oddany w pewnych takich paragrafach, gdzie były wypowiedzi, gdzie były jakieś listy, gdzie to dawało ten vibe, nie? Tej sesji, tego klimatu. Więc właśnie tu chciałem na początek może, żebyśmy się skupili delikatnie na tej potencjalnej imersji, bo głos jest świetnym narzędziem i głos może, mam wrażenie, dużo dać sesji, jeżeli jesteś mistrzem gry, nawet na zasadzie nie tyle co zmiany, ale jeżeli barwą zaczynasz się bawić, mówisz wolniej, spokojniej, albo mówisz tak, wiesz, ekscytująco, to już może dać fajne narzędzie, żeby pokazać coś graczom, żeby wprowadzić ich w jakiś stan. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, albo czy widzisz więcej.
Tak, widzę tutaj te wątki, które poruszyłeś, jasno i wyraźnie. Bym porównał je do szkicu, bo one faktycznie, dobrze zwracasz uwagę, barwa, intonacja głosu, tembr, rytm, to wszystko jest związane z muzyką, melodyjnością przekazu, ale zanim ten przekaz nastąpi, trzeba się skupić na słowie, bo tworzywo, czyli słowo, jest bohaterem każdej opowieści, a kto je dzierży? Narrator. Czyli osoba, co opowiada, mówi, przynosi wiadomości. A skoro tak, to jak to robi? Pewnie w jakimś stylu. W tym stylu może się zawierać ta barwa, może się zawierać sposób mówienia, akcentacja i nie tylko. Ale czym styl? Z czym się wiąże styl? Krótko. Styl to umiejętność układania słów w dobrej kolejności. Reszta zależy od tego, co mamy do powiedzenia. I przechodząc dalej. Jeżeli chcemy, dajmy na to, skorzystać z pewnego kolorytu, jaką jest trzecia osoba w RPG, to mamy przykład kultowego The Elder Scrolls, czyli rasy, która nazywa się Khajiitowie. I Khajiitowie często mówią o sobie w trzeciej osobie.
Mhm.
I często memy z tego powstawały. Khajiit tego nie ukradł, dlaczego ponosisz tego Khajiita do więzienia? Tak, to jest właśnie to, specjalnie jeszcze spiąłem struny głosowe, żeby wydobyć tą charakterystyczną barwę rozpaczliwego kota, kotowatego, żeby ukazać takie pół serio wypowiedzi, bo w memie to wygląda tak. A czy w grze tak będzie? Będzie to zależne od momentu w grze. Czy jeszcze jakiś inny przykład jest na użycie trzeciej osoby, ale w nieco innym charakterze? Tak. Mam tutaj akurat podręcznik do świata Tolkalen. Jest to gra fabularna Kompasu, czyli obozu i kolonii od 1998 roku.
Mhm.
Bardzo fajna inicjatywa, gdzie można zapisać się na obóz RPGowy i przeżyć niesamowite rzeczy. Po tym obozie ja na przykład wiem, że każdorazowo dostaję co rok nowy egzemplarz, jak jestem tam. I tam jest pewna rasa. Nazywana jest McCormickowie Drew. I teraz jest taka bardzo fajna informacja. Ja przeczytam ją króciutko. To, co zadziwia w Druch, to ich stosunek do obcych i do siebie nawzajem. Mówi się, że aby kogoś poznać, trzeba zjeść z nim beczkę soli. By poznać i zrozumieć Druch, trzeba by zjeść jej cały wóz. Znany jest ich sposób mówienia o samym sobie, w trzeciej osobie, w towarzystwie obcych. W ten sposób zdają się mówić światu: nie dopuszczę cię do siebie, nie pozwolę poznać, nie pozwolę zranić. Moment, w którym Druch przedstawi ci się i zacznie wypowiadać się w normalny sposób, będzie świadectwem dużego zaufania i sympatii z jego strony.
Okej.
To już mamy konkretny koncept.
No tak. Ta wypowiedź tej postaci jest bardzo, bardzo istotna.
Osadzenie w świecie jest niezwykle istotne dla tej rasy i każdy użytkownik ich mowy, ich narzecza czy ich sposobu bycia będzie się właśnie zachowywał w sposób specyficzny. Ale co jeszcze może być takiego z osobami? Między innymi jest coś takiego jak... Chyba mogę to poruszyć. Taki dominujący typ, czyli mówienie w pierwszej osobie, to ja go tnę.
Mhm.
Często jest slogan taki właśnie dla jednego między innymi kanału, specjalnie to ja go tnę, ale powiem to wprost. Jest to najczęściej używana formuła pozwalająca się wczuć, uczestniczyć w grze, czyli zanurzyć się. Ale czasami jest tak, że w tej książce na przykład, Jak zostać pisarzem, mam jawną taką wskazówkę. Odrzuć to. Spróbuj Wcielać się nie w pierwszą osobę. Jak już się wcielasz w pierwszą osobę, zrób to tak, żeby twój głos był tak szczery, jak to możliwe. Całą resztę używaj, żeby pokazać głębię w narracji, te zagwozdki, te niepewności, te intrygi, jak również te wspaniałe chwile, które pchają narrację do przodu, a niekoniecznie jest z powiedzeniem tego, że jem zupę, ja jem zupę. Z kolei nauczyłem się to też z tych fajnych jeszcze tych pozycji, Graj Klikiem i Best of Portal magazyn, że tam są te opisy.
Mhm.
Jeżeli was to interesuje, jak najbardziej polecam sięgnąć, jak tam autorzy tego almanachu i tych zbiorów z portalu opisują, jak to sobie można poradzić z tym. Jak chcesz, Glaf, mogę o tym opowiedzieć, ale mogę też zacząć.
Znaczy ja powiem ci tak, ja myślę, że dzisiejszy odcinek to ma być zajawka. On nie ma być jakiś strasznie wchodzący w głąb, bo wiadomo, że możemy mówić.
No. Tak.
Natomiast drodzy widzowie, słuchacze, jeżeli macie pytania, po to są komentarze. Jak są komentarze, to my możemy nagrać kolejną rzecz. I ja może się troszkę odniosę do tego, co powiedziałeś. Przypominają mi się dwie takie postacie.
Mhm.
Obie były w tej samej kampanii, Seventh Sea. To była chyba pierwsza taka moja większa kampania. To tam pamiętam, miałem postać, która cały czas w charakterystyczny sposób mówiła karamba. I to był jakby kastylijski, bo ja tak sobie wyobrażałem takiego hiszpańskiego kastylijskiego służącego, który był takim odważnym, a z drugiej strony miałem Monteńczyka, arystokratę Monteńczyka, który mówił ciągle o mon Dieu, bandyci, nie? I to tak się zaczęło od pierwszego gdzieś tam napadu na okręt i to tak przylgnęło do tej postaci, że było bardzo charakterystyczne, więc właśnie odpowiednio dobrane słowa, które będąc wtrąceniem z innego języka dawały dużo informacji o samej postaci, a także sposób ich wypowiedzi był charakterystyczny. Zresztą jak ten bohater, on chyba Pedro albo Fernando jakoś nazywał i on krzyczał karamba, to wiadomo, były salwy śmiechu, bo on robił jakieś tam absurdalne rzeczy, nie?
Tak, tak.
Ale to mówię, no tak naprawdę dwa słowa, bo karamba i o mon Dieu, dwa tam słowa, dwa stwierdzenia, nie?
Mhm. Tak, tak.
One wystarczyły z odpowiednią intonacją, żeby odpowiednio wprowadzić jakiś tam nastrój na sesji.
Tak. Tak.
Także...
I to jest charakterystyczne, jeżeli znamy osadzenie to w kulturze. Mon Dieu jak najbardziej pochodzi z innego języka, caramba też tak samo. Co jest ważne? W takich chwilach, kiedy znajdujemy jakieś książki, filmy, warto to zapisać sobie w jakimś notatniku, gdzieś na wiadomym miejscu, że to jest mój zakątek RPGowy, czy na regale gdzieś ja sobie położę, bo do tego warto wracać. To jest tak charakterystyczne, tak piękne, że to robi od razu myk i to jest idealna przyprawa, żeby w tej scenie doprawić ją.
Mhm. No tak jak masz, mam wrażenie, język łaciński, który wplecone jeden slogan jakiś znany albo nie, już robi robotę na zasadzie, że tu mamy jakiegoś naukowca albo uczonego, albo kogoś, kto coś tam wie więcej.
I to wystarczy, nie? Z drugiej strony ja zawsze, że gdzieś tam widzę to Ave Cezar morituri te salutant, czyli witaj Cezarze, idący na śmierć pozdrawiają cię, tak?
Tak.
I to też może ci wprowadzić jakiś doniosły klimat, nie? Że masz tych ludzi na tą arenę i tak dalej. To jest dużo takich konotacji, które się, mam wrażenie, w głowie potrafią pojawić od w sumie jednego zdania, nie?
Tak, ja na przykład z mojej praktyki ze studiów wokalnych w chórze miałem uczyć się łacińskich jakichś utworów wokalnych i tam zapamiętałem, jakbym to przywołał na sesji gdzieś na jakiejś postaci jakiegoś księdza, który w ciemnościach zaczyna mówić towarzyszącym postaciom graczy tremens, tremens, factum sum ergo. I to już jest ewidentnie dla znających łacinę ewidentny, dobry cytat, żeby skojarzyć sobie z pewnymi właśnie tekstami kultury. Dla ciekawych nie powiem teraz, co to znaczy. Proszę sobie sprawdzić albo dać zapytanie, to ja odpowiem następnym razem.
Nie mów. Dokładnie tak. No właśnie, ale to jest jeden z aspektów, ale poruszałeś jeszcze drugi aspekt.
Tak. Oprócz tych osób można też wypowiadać się równoważnikami zdań. To działa na wyobraźnię. Wolno, bo wolno, ale nieraz potrzebujemy krótko, zwięźle na temat opisać w żołnierskich zdaniach lakonicznie, nieraz się mówi. Jak to wygląda ta scena? Deszcz, zimno. Macie mało nam amunicji. Głodni jesteście. Jest jeden cel. Musicie to obronić. Dostaliście rozkaz. Jest wam cholernie źle. I to już robi poniekąd tą atmosferę, że rzucamy światło. Niewielki strumyk światła w tej ciemności, w której właśnie się znaleźli gracze. Równoważniki zdań, jak i niecałe zdania można wykorzystywać. Urwane zdanie daje nieraz taki ładunek emocjonalny, że no właśnie teraz już czekacie na to.
Tak.
I to jest właśnie to, że można zachęcić do wzmożonej uważności.
Ale tutaj poza równoważnikiem bardzo ważna znowuż jest ta intonacja i barwa, nie? Bo inaczej zabrzmi, jeżeli ty będziesz to szczekał jak rozkazy, inaczej będzie to, jeżeli ty będziesz mówił to łukająco, postać, która traci wątek w jakiś sposób, a jeszcze pewnie inaczej powiesz to, jak ktoś, kto się, nie wiem, śpieszy nagle i ledwo łapie oddech.
Dokładnie.
Za każdym razem zdanie będzie się łączyć z głosem. I to chyba mam wrażenie, to jest jakaś taka największa puenta, mam wrażenie, tego odcinka. To, co mówisz, jest równie ważne, jak to, jak to mówisz. Albo to, jak mówisz, jest równie ważne z tym, to, co mówisz, bo możesz powiedzieć najpiękniejsze rzeczy, Ale jeżeli powiesz je takim przerażającym głosem, to one nie będą tak dobrze brzmiały, raczej będą brzmiały creepowato. A z drugiej strony, jeśli powiesz coś na odwrót, nie? Coś strasznego, ale takim miłym, słodkim głosem, z pozytywnie miną, bo to jeszcze sobą też można grać, to też będzie miało inne znaczenie, nie?
Tak, jak najbardziej. I zgadzam się z tym, że treść, jak i forma muszą być świadomie dobrane do momentu w narracji. To już jest połowa sukcesu, ale tak naprawdę jaka jest druga połowa sukcesu? Czy komunikat zostanie zrozumiany? Do kogo kierujemy komunikat? Jeżeli znamy przy stole ludzi, znamy stół, jak to się mówi potocznie, to jesteśmy w stanie pozwolić sobie na o wiele więcej niż na konwencie przy nowo spotkanych osobach pierwszy raz w życiu. Nie wiemy, jak zareagują na nasze słowa, na słowa współgrających osób. I właśnie bycie czytelnym. Nieraz dykcja jest potrzebna, żeby wszystko zabrzmiało w gwarze otaczających nas osób. Także forma nadal. Treść też jest ważna. Na to powinniśmy zwracać uwagę zawsze i stale. A jak to sprawdzić, czy to się udało? Informacja zwrotna. To słowo, dokładniej dwa słowa, informacja zwrotna, to już robi jak otwieranie kluczykiem zamka.
Tak. Ja to zawsze nazywam wprost i mówię wprost z języka angielskiego, czyli feedback, tak? Zawsze proszę o jakiś feedback po sesji. Zawsze proszę o informację, co było fajne, co było niefajne.
Mhm.
To zresztą nawet na ostatniej sesji, którą graliśmy, tak? Rozmowa jest kluczem. Jakby jaki by stół nie był, rozmowa jest kluczem.
Tak, tak.
Możemy się znać, możemy się nie znać, możemy ze sobą przegrać setki godzin, a możemy ze sobą przegrać setki sekund tylko i wyłącznie, nie? Rozmowa jest kluczem, także to ten język, to słowo musi być wykorzystywane do zrobienia wszystkiego dookoła, ale tak naprawdę bez tego języka nic nie będzie, nie? Bo jeżeli ja z tobą nie pogadam, nie napiszę, albo nie wiem, do ciebie, nie byłoby tego odcinka, gdybyśmy nie użyli tych słów, nie?
Tak.
Tego sposobu komunikacji.
Prawda. Prawda. I ja bym taką radę, oczywiście nie zostałem zapytany o radę, ale spróbuję jej udzielić. Pytajcie się, czy wasze komunikaty są czytelne. To niczemu nie wadzi, bo takie pytanie to jest nawet dla mnie. Czy moja gra przy stole, jak ja komunikuję pewne zagrania, pewne akcje, pewne właśnie zachowania, czy to jest jasne, co ja zakomunikowałem? I tak samo mistrz gry. Ja będąc mistrzem gry też się pytam, czy rozumiecie przy stole, o jaką stawkę gracie? To jest jak najbardziej fair wobec graczy, wobec naszych możliwości i to będzie in plus na przyszłość. Zawsze będziecie wtedy mile widziani. O, to jest ta osoba, która zawsze się pyta o konstruktywne rzeczy.
I ja ci powiem tak, to jest dobry moment, żebyśmy zakończyli ten odcinek.
Jasne.
Taka puenta. Ja myślę, że teraz te aspekty będziemy mogli pogłębić, zwłaszcza jeżeli się pojawią pytania. Natomiast mam wrażenie, że na start, na zajawkę to jest fajna ilość i to się będzie wpisywało w to, jak nagrywamy to zawsze z Emilem, czy wcześniej z Kamilem. Ale tak, to co powiedziałeś, to jest mega złota według mnie zasada. Rozmawiajcie, nie? Ja to tak skwituję, po prostu rozmawiajcie ze sobą zawsze.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Po raz pierwszy tu jestem i bardzo mi miło być gościem tutaj u Glawa na tym właśnie panelu.
No, po raz pierwszy już nie, ale w takiej formie fakt. To fakt.
Tak.
Nie ostatni, bo ja myślę, że tu spokojnie możemy dograć więcej. Wiem, jaka jest też godzina, wiem, co trzeba robić, więc dlatego tak to zamykam w tym momencie. Ale tak, to jest fajny, uważam, materiał, także myślę, że będziemy to kontynuować. Może w przyszłym tygodniu nam się uda zgadać, ale to w zależności od terminów. Mamisa, dzięki. Dzięki w ogóle za dzisiaj, za przedstawienie tych książek. Jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie te książki będą wypisane. Ja poproszę Mamisę, żeby mi je wszystkie wypisał. Część z nich jest pewnie lepiej dostępna, część z nich słabiej. A póki co, no mówię, jeżeli macie jakieś pytania konkretnie o konkretne rzeczy, ja widzę kilka różnych przykładów, które można poruszyć dalej do tego, co Mamisa wykombinował. Myślę, że możemy kontynuować w kolejnym odcinku, a póki co patrzę, że już dobijamy do 20 minuty. Także grajcie w RPG, bo to jest świetna zabawa i gadajcie, albo piszcie, ale komunikujcie się ze sobą, bo bez tego <laughs> nigdy nic nie będzie. Trzymajcie się. Hej, hej.
Cześć, cześć.
Jeśli podoba Ci się to, co robimy, możesz zostawić nam suba, lajka, jakiś komentarz, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy też na YouTubie, Spotify'u, albo wesprzeć nas na stronie suppi.pl /niecne RPG, gdzie można postawić nam przysłowiową kawę. Każde wsparcie, na jakie tylko macie ochotę, będzie zawsze mile widziane i docenione.